Witam, tutaj TheMaker czternaście zero osiem, dzisiaj ze mną jest.
MatraX.
Jest to prawdopodobnie ostatni odcinek z Obscure dwa.
No, bo nie przejdziemy bossa i nie będzie kto się już chciało w to grać.
Tak, czekaj, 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 pokaż jeszcze mi dookoła dla pewności. Ej, mogę teraz załadować ten? Nie wiem co, a może coś...
No właśnie.
Przecież my nie mamy żadnego urządzenia do... Czy ja o czymś nie wiem.
No nie mamy nic.
Mamy pięć apteczek. Mhm. To było takie piękne, te pięć apteczek, <laughs> dopóki nie zaczęliśmy grać.
No. <laughs>
Czekaj, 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 przemienię broń. Yy... Zaczniemy od rac. Bo od tego.
Tak, racy i pistoletu.
Raca nie wiem, czy coś mu daje w ogóle. Czekaj.
You always overdid it, Kenny.
Dźwignia. Te kusze są zajebiste, nie?
Ile zużyłeś bełtów? Jeden czy dwa?
Cool.
Dwa.
It'll be able to get a taste of my gun.
Aha, czyli jest już bezużyteczny.
I never thought my brother would
Tak.
Świetnie.
become a deformed pervert.
No i to jest jedyne, co nam się udało osiągnąć. Czekaj.
Who are you calling deformed?
Czekaj. Biegaj.
Robię to.
Nie tam, do, do końca, do końca mapy uciekaj. Bo będzie skakał.
Nie, jeszcze ciebie widział.
Nieważne, <laughs> grunt, żebyś uciekał.
Dobra. O, widzisz, rozwalił. Tu rozwalił. A tu rozwalił. Czekaj, czekaj jeszcze. O. To nie rozwala.
No, tu jest błąd jakiś.
Chyba że najpierw trzeba tamto zrobić. Jak on tam zrobi, to wtedy
Being
No.
jest, wiesz.
afraid is a sign that I'm still human.
Wow. Ja obrywam ciągle za ciebie.
No to nie idź za mną. Tylko stój. Dobra. A tu rozwalisz? Też nie rozwala, czyli to trzeba po kolei.
Jak to jest? Rozwalony już.
A, bo jest czarna.
Chodź do dźwigni.
Dobra, tutaj, tutaj, tutaj.
Never mind której. Bo to nie ma znaczenia, to widzisz?
No to nie ma znaczenia, ale i tak po kolei musi być.
Ale my jej nie robiliśmy, mimo że była. Uciekaj.
No bo nie zdążyliśmy. Ła, ła.
Uciekaj. Uciekaj ode mnie.
A on w ciebie strzela, nie? A teraz już we mnie.
Wiesz, że już nie mam żadnej broni?
Co? Weź ode mnie.
Czekaj. Nie, nie, nie. C, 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 C.
Weź ode mnie. Weź sobie z...
Pistolet wezmę.
Aha. <laughs> Ja tylko akurat używałem. <laughs> No, to, to weź sobie jeszcze Uzika.
<laughs> No to masz. Nie no, też musisz czymś strzelać.
No, shotguna będę strzelał i z dynamitem.
No to co się skończy.
No i będziesz potem ty strzelał. Bierz to i tu. No.
Może być.
Dobra.
Gotowy?
Poczekaj. Czwórka i trójka. Weź mi to przez na jeden i dwa.
Eee, gotowy?
No.
<laughs>
Nie strzelaj, nie teraz, bo on nie, nie trafia go. No złaź na dół, ty debilu.
No to ma, <laughs> zszedł.
Nie, nie tutaj, nie tutaj.
A to nie ma znaczenia.
Sorry.
Widzisz, leży. Serio? <laughs> Posłuchaj mnie.
Robię to.
<laughs> Klikaj!
No czemu wziąłeś moją?
Klikaj! To samo automatycznie wzięło, okej?
To.
On wstaje, on wstaje! W ostatniej chwili.
Teraz niech skoczy tam.
Uciekaj.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Tu.
Ty strzelasz w ogóle?
No nie teraz. Ale my tam nie otworzymy tamtego, jeżeli on tego nie rozwali. Chyba że ja lockpickiem mam to otworzyć.
Dawaj, spróbuj, idź tam, tu, tu, tu.
Ale on strzela we mnie.
Idź tam.
Ja muszę poczekać, aż on padnie. Oj, oj.
Uciekaj, bo nie mam więcej amunicji, apteczek. Idź, idź, lokuj, lokuj, lokuj.
Idę. Tak.
<laughs>
Nie, napierdala. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze gorzej.
Do góry. Prosto, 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 prosto. W dół, w dół, prosto.
Kurde. Muszę przeładować. Kurde. Ja potrzebuję leczenia, bo padnę.
My nie mamy leczenia, byku.
Już nie mamy?
No nie. Uciekaj.
Nie mogę się ruszyć. Będę strzelać w ciebie. Już we mnie.
Nie idź do mnie. Lokuj tam. Lokuj, teraz.
Ale...
Fuck. Lokuj, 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 biegnij, biegnij, biegnij.
Idę, idę, idę. Dobrze, to się nie jest. Co ty zrobiłeś?
Cicho, mam teczkę.
Niech to.
Prosto, do góry. Tak, prosto, prosto.
Dawaj do góry.
Too bad I didn't time that one.
Otwieraj.
Dawaj, dawaj.
Nieważne, nieważne, nie wnikaj, nie wnikaj.
Dawaj, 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 dawaj.
<laughs> O kurwa, myśmy zginęli zaraz.
No.
<clears throat> Jeśli on jeszcze wstanie, nie? <laughs> To już po nas.
Our family's getting bigger now, sis.
Czekaj, czekaj, teraz sobie uświadomiłem, nie?
You were my only family, Kenny.
Ona jest tą blondynką z jedynki. Czyli przeżyły... Przeżyły dosłownie te same osoby, co i w jedynce. Osoby z dwójki nie przeżyły żadne. Nowe postacie.
E, no.
<laughs> Super.
A nie, a, a ta... A ta jego dziewczyna? Tamta? W ciąży?
No to ona przecież jest potwor- zamienia się w potwora i ją zabrali.
Don't worry. I'll make sure it will be dealt with.
Znaczy, miała
Na badania.
I won't allow it to live.
potwora w sobie, więc... A to pewnie nie jest koniec.
Shannon!
Ju. O, widzisz, jest z tyłu.
No.
O, widzisz? O.
A i teraz zginął.
No <laughs> i masz odpowiedź.
No.
Zostały teraz dwie postacie główne z jedynki. Dosłownie te same postacie z jedynki przeżyły.
No.
Co jest? Czy to nie powinno teraz, no właśnie, jakoś tak opanować świata, czy coś? Albo i nie.
Man, you think this is finally the end of it?
I don't know. But it is time to cut all family ties once and for all.
No nie, przecież ona ma umiejętności, więc... Jest nosicielką.
Ale on jest taką, ale on jest gotką, więc ona może.
Rock and roll, baby. Rock and
No tak, w sumie o. Satan itd.
Ta wielka czarna chmura, co opanowuje niebo.
No.
O, opanowało wszystko. Gdzie wszyscy zginęli. Hmm, wygląda znajomo. Czy D L C?
No, zaraz będzie kolejne.
Nie, więc D L C nie mam.
<laughs> A jest więcej?
Ale nie, jest jedno. Przewinę. Uwaga. Koniec. No, więc to by było na tyle. Gra była fajna, jedynka trochę chyba lepsza według mnie, ale ostatni level był w chuj trudny. W sensie bardzo taki, był taki stresujący.
To nie był wcale trudny, tylko trzeba było... Do, no, znaczy nie było ani trudno, ani stresujący w sumie. Tylko trzeba było, wiesz, unikać tych ataków.
No, co nie było proste przy tej kamerze.
Nie, zwłaszcza to jak ja siebie nie widziałem.
No, dobra, to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia. Patrzeć, pa i na razie.
Narka.